Wrocławskie MPK wprowadziło nowe elektroniczne wnioski mandatowe, by jak najskuteczniej egzekwować kary. Okazuje się, że wśród studentów były one prawdziwą plagą. Mroczną stronę niepłacenia mandatów ujawnia nasza reporterka Kinga Bury.
Dział windykacji MPK. To tutaj ważyły się losy wielu tysięcy studentów oszczędzających na biletach. Straty były coraz większe, a sytuacja stawała się naprawdę poważna.
Od lipca 2009 roku do teraz złapaliśmy na jeździe na gapę około 72 tysięcy osób. No to jest naprawdę, naprawdę masa ludzi. No, rekordowe dni były takie, że po pół tysiąca osób dziennie nasi kontrolerzy zatrzymywali.
Grzegorz S., znany w środowisku akademickim jako Gruby, był jednym z idoli buntowniczej grupy studentów jeżdżącej na gapę. Kolejne mandaty niczym trofea przypinał do korkowej tablicy. Jawnie kpił z MPK.
A co oni mogą mi zrobić? Policję naślą, do więzienia wyślą? Nic mi nie zrobią. Sprawa się przedawni albo coś.
Gruby nie wie jednak, że MPK ma już na niego haczyk. Zamiast papierowych wniosków korzysta z usług e-sądu. Oto jak od niedawna wygląda droga mandatów. Kontroler wystawia mandat, który wynosi 120 zł plus cenę biletu. Na jego zapłacenie mamy 14 dni. Jeśli nie dokonamy wpłaty po 30 dniach od wystawienia mandatu, trafia do nas przedsądowe wezwanie do zapłaty. Dalsze miganie się od płacenia powoduje, że MPK kieruje wniosek do sądu. Do mandatu doliczane jest kolejne 100 zł kosztów administracyjnych. Razem mamy już ponad 200 zł. Nakaz zapłaty jest wydawany przez sąd maksymalnie po 3 dniach od wpłynięcia wniosku. Jeżeli nadal nie zapłacimy, do akcji wkracza komornik. W tym przypadku kwota do zapłaty wynosi od 500 do 600 zł. Grzegorz S. z pewnością nie wie, na co się naraził. Kary praktycznie nie można już uniknąć. A taki wydatek pozbawi go niejednej pizzy i kilkuset puszek złocistego napoju. Zwłaszcza taką stratę warto mieć na uwadze, kiedy następnym razem będziemy chcieli zaoszczędzić parę złotych na bilecie. Dla wiadomości studenckich Kinga Bury.